Siemaneczko wszystkim. Panowie, wczoraj dorobiłem płytki. Jest godzina 7:30 rano. Mgła jak cholera. Kończyłem to, to było już praktycznie ciemno. Wyszło całkiem, całkiem. A tam może troszkę mi zeszły na dół, ale tu jeszcze muszę dociąć takie kawałeczki i będzie gitarka. <clears throat> I będzie gitarka. Dzisiaj jeszcze muszę przykręcić tu na sufit wstęgi 4 i zasiatkować sufit. Przykręcić półeczki i praktycznie zicher. Dzięki za wszystkie komentarze. Posypało się ich trochę. Także dziękuję Wam bardzo za docenienie mojej pracy. Bardzo miło z Waszej strony. <clears throat> Pisaliście o koszty. Podliczę to. Gdzieś tam na koniec filmu wrzucę. Ale z tego co patrzyłem, to ponad 2000 wyszło za to. Licząc sam materiał, nie licząc <clears throat> czasu, którego tu poświęciłem na ten gołębnik. Także jeszcze zostało trochę do zrobienia. Muszę okno wymyć, skok założyć. Takie tam duperele. Ktoś tam mi pisał, że by napisać wojlera, woliera, nie wojlera. Panowie, dla mnie to nie ma znaczenia, jak to ma być napisane. Czy to jest poprawnie, czy niepoprawnie. Wiadomo, o co chodzi. No nie bardziej pasuje wojlera, a nie woliera. Także tak to zostanie. Każdy robi po swojemu. Dzisiaj to trochę lepiej widać ten kolor. Lepsze światło. Bo jest jeszcze rano. Zaraz wypuszczę koczki, niech se pochodzą tu. Idę spiję kawkę. Nawet wszystkie zawiaski ładnie pomalowałem na czarno, żeby nie były takie bzdetne. Trzeba dzisiaj maluchom to sprzątnąć. Bardzo mocno pierzeją.
<clears throat> Niech się uczą wychodzić. Jeszcze muszę skoczyć po piasek. Miałem to zasypać żwirkiem, ale zasypię to piaskiem. Przywiozę taki drobniusieńki piaseczek, żeby się ładnie wcisnął w te szczeliny wszędzie. Także będzie pan zadowolony. Ja jestem zadowolony ze swojej roboty i z wyglądu tej wojlerki. Bo naprawdę powiem wam, że na żywo to robi robotę. Może na filmie tego tak nie widać, ale dobra, krótki film, później coś dogram. Idę piję kawę. Biorę się za robotę. Dzisiaj 7 wrzesień, moja córka kończy 3 lata. Przyjdzie z przedszkola. Coś przygotujemy z żoną dla niej, żeby nie było. Dobra, pozdrawiam. Coś dogramy później. Odciągi zrobione, stelaż zrobiony. Pierwsza siatka wisi. Jest dobrze napięta. Ale powiem szczerze, zakładać siatkę samemu to jest normalnie masakra. Już mnie tutaj brało. Jak już leciały różne, to już było grubo, panowie. Nie da się. Stoisz na drabinie, jedną ręką wkrętarkę, drugą siatkę, na łeb wszystko leci. Normalnie masakra. No ale dobra, jedną mamy, a raz zapinamy następną. Ta siatka powlekana jest dużo lepsza. Twardsza. A to jest takie dziadostwo. Się dziadostwo. No jest jaka jest, no. Taka miała być tu i taka jest. Dobra, zasuwam. Jeszcze mi dwa paski zostały. Tu jeden wąski, tu jeden normalny. Dobra, zasuwamy. Nie ma to tamto. Pozdro. Dobra, 20 godzina. Mam skończony sufit. Przykręcony. Siatka ponapinana.
No jeszcze zostało mi kawałek siatki ściąć, ale to już tego dzisiaj nie będę robił, bo mam dość. Jutro jeszcze tam gdzie miejscami połapię wkręty i będzie dobrze. Ogólnie zadowolony jestem z dzisiejszego dnia. Sporo roboty zrobione. Tutaj tylko obciąć kawałeczek i będzie malinowo. Wolierka prawie gotowa. Jeszcze zostało mi na jutro zrobić półki i finał zabawy. Dobra. Pozdrawiamy. Jutro będziemy dalej kontynuować robotę. Pozdro. Piąteczek dzisiaj, panowie, panie. To już wychodzą pod wojlerkę. Się ładnie nauczyły. Zostało mi jeszcze dzisiaj półki przykręcić. Sufit wyszedł tak. Jest skończony. Wczoraj po ciemaku praktycznie dokończałem. Dzisiaj tylko poobcinałem. Jeszcze tam kilka wkrętów dokręciłem. O, jest. Siatka jest dobrze naprężona. Także jest super. O, tu już jeden koczkodan siedzi. Dobra, dzisiaj jeszcze kosmetyki trochę. Zaraz zrobimy jakieś półki, żeby miały na czym siedzieć. Jestem zadowolony z wykonania. Wygląda to <clears throat> porządnie, nie jakiś ulep z byle czego, byle jak. Miało być dobrze, jest dobrze. Biorę się za podbitkę tutaj. Zrobimy szczyt z szalówy na wpióropust i tu podbiteczkę zrobimy i koniec. Wojlera będzie gotowa na 100%. Dobra, biorę się za robotę. Coś jeszcze dogram.
Godzinka roboty. Panowie, coś takiego wyszło. Apa. O. Tak jak widzicie, musiałem to troszkę pokombinować, żeby to jako tako wyglądało, żeby dobre kąty pozacinać i deski nie łączyć, tylko pojechać w całości. Udało się. Jest dobrze. Tam, gdzie miejscami jakaś szparka jest, ale to nie przeszkadza. Bo jeszcze tutaj będzie deska szła w ten sposób na górę i będzie zajebiście. To nie jest przykręcone, jest to tylko na razie tak złożone, dlatego że słabo widać. O, teraz jest lepiej. Żeby to nie było łączone, tylko z jednakowej długości. Tu jeszcze zrobimy podbitkę tylko pod spód. Przy braku mi jednej deski musiałem wykręcić stąd, ale to skoczę sobie zaraz dokupię. Chciałem ten szczyt zamknąć. Najgorsza robota. Tu już będzie szło jak składka. Rach, pach, ciach. Będzie pan zadowolony. Tak to wychodzi. Trzeba to jeszcze teraz zdjąć, pomalować i zakładać z powrotem. I pokręcić już na zicher. Tu jeszcze muszę zamówić pomiędzy tą deską a siatką okapnik. Muszę jechać zamówić taki okapniczek, żeby to było jako tako wyglądało. O, coś takiego to będzie. Tylko nie mogę tego włożyć. Dobra, włożyłem to tak na sztukę. Tu zrobimy taki okapnik, <coughs> żeby nie było. Bo później jak przyjdzie pleksa, wejdzie pod okapnik i nic nie będzie zaciekało. I nic nie będzie gniło. Tak sobie to wymyśliłem i tak będzie. To jest tam z nad drzwi. Trzeba było go zdemontować, bo przeszkadzał. O, to coś takiego będzie wyglądało. Jak tutaj. On na razie jest krótki, bo to tylko muszę go zawieźć na wzór, na dorobienie.
I taki okapniczek tu sobie będzie wisiał. Wygniemy go na 5 cm, akurat tu pleksa przyjdzie 2, jeszcze będzie szczelinka. Będzie dobrze. Dobra, tu na razie kończę robotę. Tu na razie kończę robotę i zasuwam, panowie, z półkami. Tu wszystko jest zicher. Porobiona kratownica. Jest elegancko. Dobra, biorę się za półki. Może jeszcze coś dogramy. Pozdro.